Lately, I've been losing sleep.
Witam Was w kolejnym odcinku z Microsoft Flight Simulator. Jest to drugi odcinek, nagrany w tym samym momencie. No dzisiaj Wam zaprezentuję, jak tutaj zajmować się, słuchajcie, startem helikoptera. W poprzednim odcinku zajmowaliśmy się samolotem Cessna 152, teraz zajmiemy się helikopterem, nie tym tutaj, który tutaj mamy, tylko pokażę Wam, jaki to jest dokładnie. Jest to helikopter Cabri G2. Pokażę Wam dzisiaj, jak wystartować takim helikopterem. Zaczniemy to oczywiście od zera. No i to tak, zaczniemy to oczywiście tak samo jak było, czyli w Warszawie. Weźmiemy sobie oczywiście jakąś inną godzinę. No i tutaj jesteśmy, jak widzicie, w Warszawie. Weźmiemy sobie, co nie? I teraz patrzcie. Musimy sobie, słuchajcie, wybrać oczywiście płytę lotniska. Ja sobie wybiorę jakąś taką szczerze daleką, żeby tutaj nie było żadnych problemów, że ja tutaj, wiecie, nie wiem, że ja tutaj mi się zaraz rozpię na pasie, bo są takie oczywiście możliwości, że jeżeli wybierzemy zły postój, to może być problem i po prostu na pasie się pojawimy, ale nic, dobra. Klikamy sobie leć i zaraz będziemy tutaj w grze. No i dobra, jesteśmy, jak widzicie, w helikopterze. Tak on, jak widzicie, wygląda. Bardzo ładny helikopter. No i dobra. Uruchamiamy silnik główny. Jak to zrobić, słuchajcie? A więc tak, uruchamiamy tę blokadę. Włączamy akumulator, włączamy światło błyskowe, włączamy alternator, włączamy sprzęgła, także instalację przeciwblodzeniową silnika i na włączoną. Tutaj mamy tablecik, którym sobie dajemy mapę najlepiej. O, tutaj sobie ustawimy ją, no najlepiej tak oddaloną, słuchajcie, tutaj właśnie taką specjalną do kołowania. O, tutaj taką właśnie oddaloną. Tak jest po prostu chyba najlepiej. Dobra, kolejna rzecz, możemy sobie tutaj zwiększyć tutaj oczywiście różne tam rzeczy. Ale nas to nie interesuje, słuchajcie, zaraz wam powiem, jak to wszystko się robi. I teraz tak, tutaj jak widzicie mamy coś takiego jak mieszanka, tutaj sobie dajemy na 100%. Tutaj mamy też iskrownik i plazmę silniku, to włączamy, to włączamy. Oświetlenie w kabinie, to zależy od Was, czy chcecie, czy nie, zależy też jest czy noc. Teraz tak. Teraz uwaga, teraz ważna rzecz. Tutaj sobie zamkniemy osłonę. Teraz, uwaga. Strzałka w górę. Odwracamy się w stronę tutaj krzesła. Strzałka w ojku, strzałka w lewo. Teraz tak.
Strzałka w prawo. Tak. I tutaj mamy na przepustnicy takie przyciski. Mamy tutaj regulator obrotów, a także rozrusznik silnika. Włączamy sobie rozrusznik silnika i regulator obrotów.
Oxy ground Alpha Sierra X-ray Golf Sierra with Sierra request taxi for takeoff departing straight out.
I właśnie w tym momencie ogarnęliśmy sobie silnik główny.
Alpha Sierra X-ray Golf Sierra taxi 2 and hold short of runway 33 using taxiway uniform 2 Alpha 1 Alpha 3 Alpha 4 cross runway 29er Alpha 5 Alpha 7 Hotel 2 cross runway 33 Hotel 1 Bravo 6 Bravo 7 Bravo 8.
Dobra, nie gadaj tam już. Wracamy na swoje miejsce. I teraz słuchajcie, nam się tutaj rozrusza silnik.
Contact tower on 118.305 when ready.
Chwilkę czekamy oczywiście. I zaraz wam powiem co dalej. I teraz słuchajcie, jeszcze przepustnica na maksa. I teraz już czekamy, aż tutaj wszystko, słuchajcie, się rozrusza. Gdzie przepustnica jest. Czekamy teraz, słuchajcie, ogólnie, aż tu wszystko się rozrusza. No i słuchajcie, nam tutaj startuje, jak widzicie. I dobra. Teraz tak, ATC, które nie wiem, czy tutaj w ogóle jest, że tak to powiem, jest ATC wyłączone, dobra. ATC i teraz, słuchajcie, włączamy sobie. Jak widzicie, obsługa naziemna to jest tylko coś takiego, nie? Więc <laughs> tutaj nic takiego tak naprawdę nie zrobicie. Ustawiamy sobie najlepiej na wieżę. No i teraz tak. Tutaj mamy taką dźwigienkę, nie? Dźwignia skoku ogólnego jest podpisana pod F3. Możecie mieć to pod F3, ja to mam oczywiście pod przepustnicą joysticka, bo tak najwygodniej. Teraz tak. Tutaj jak widzicie, o, od razu poleciał do góry, jak widzicie, więc tutaj trzeba uważać z helikopterem. Helikopter jest bardzo, bardzo lekki. Przynajmniej ten, nie wiem jak inne, ale przynajmniej ten, bo ja tylko tym latałem w sumie Flight Simulator. No i dobra. Przepustnica na maksa, a czy nie przepustnica na maksa, tylko bardziej na środek, bardziej bym polecał.
Approach Alpha Sierra X-ray Golf Sierra is type 1 miles north of Oxy 400 feet.
Trzeba to regulować.
Request flight following.
Dobra.
Alpha Sierra X-ray Golf Sierra approach.
I jak widzicie, teraz już możemy tak naprawdę lecieć.
Squawk 0377.
Lecimy, słuchajcie.
Squawk 0377 X-ray Golf Sierra.
Zaraz wam powiem, jak tutaj, słuchajcie, wylądować.
X-ray Golf Sierra radar contact 1 miles north of Oaksey 800 feet. QNH 30.12.
Przepustnicą, słuchajcie, regulujemy sobie dźwignię skoku ogólnego, czyli słuchajcie, jak mamy wysoko polecieć.
Roger X-ray Golf Sierra.
No i myślę, że ogarniacie raczej. Możemy się oczywiście odwrócić też.
Approach Alpha Sierra X-ray Golf Sierra. Request clearance to transition Charlie airspace.
Czego tak szczerze nie polecam robić, bo to jest zbagowane tutaj. Ale się da, dobra.
Alpha Sierra X-ray Golf Sierra approach.
Będziemy podchodzić do lądowania.
Cleared through the Charlie airspace.
Zaraz wam powiem, jak to zrobić.
Cleared through Charlie Airspace X-ray Golf Sierra.
Teraz uwaga, przepustnica na środek i leciutko przepuszczamy ją w dół. Trzeba to robić też czujnie. Zależy też, jakie macie wiatry. Ja na przykład nie mam jakiegoś większego, dużego wiatru. Na przykład jak się ląduje na wieżowcu w Los Angeles, taki największy, nie wiem, jak to się dokładnie nazywa. W GTA 5 nazywa się Maze Tower, chyba już wiecie, o co mi chodzi. No to na nim to, słuchajcie, jest mega wielki wiatr i tam trzeba troszkę inaczej trymować, ciężej wylądować jest. Ale dobra. Oczywiście my nie lądujemy na lądowisku, ale cóż tam. Cóż poradzę, nie? Tutaj troszeczkę, o, do góry troszeczkę. Do góry, do góry i teraz w dół. Do góry i w dół. Do góry i w dół. Dobra, troszeczkę za mocno, ale jest, słuchajcie. Udało nam się wylądować. Tak to wygląda, co nie? Dobra. Wyłączamy plazmę silniku, wyłączamy mieszankę, a także wyłączamy wszystkie tutaj rzeczy. No i słuchajcie, zakończyliśmy nasz lot. I to jest koniec. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Siemano, cześć, pół.